Witamy w The Deep Dive. Dzisiaj przyjrzymy się czemuś, co dotyka nas wszystkich, no, na co dzień. Podejmowaniu decyzji. Zwłaszcza gdy nie do końca wiemy, co przyniesie przyszłość.
Mhm. Mamy tutaj fragmenty naprawdę ciekawej książki Thinking in Bets. Napisała ją Annie Duke, kiedyś mistrzyni pokera, a teraz zajmuje się nauką o decyzjach.
Tak, fascynująca postać. Naszym celem jest wyciągnąć z tego, co pisze, takie, wiesz, kluczowe wnioski. Jak podejmować lepsze decyzje, rozumiejąc, że szczęście ma znaczenie, że mamy swoje uprzedzenia, no i że warto myśleć probabilistycznie.
Dokładnie.
Zaczniemy od takiego, no, głośnego przykładu ze sportu. On świetnie pokazuje, jak mylimy wynik decyzji z tym, czy sama decyzja była dobra. No dobra, to co, zaczynamy.
Jasne. Myślę, że główna idea, wokół której będziemy krążyć, to przekonanie, że życie, wiesz, wbrew pozorom jest bardziej jak poker niż szachy. W szachach wszystko jest jasne, widzisz całą planszę, liczy się strategia, przewidywanie, a poker? Tam masz ukryte karty, niepełne informacje, jest blef, no i ten element szczęścia, który jest, no, nie do pominięcia.
Czyli nieprzewidywalność.
Właśnie. I zobaczymy, jak przyjęcie tej perspektywy, takiej pokerowej, może totalnie zmienić to, jak patrzymy na własne wybory, jak je oceniamy i, co ważne, jak się z nich uczymy.
Okej, to wróćmy do tego przykładu. Super Bowl XLVX. Końcówka meczu. Seattle Seahawks są tuż, tuż przed linią punktową Patriotsów. Przegrywają minimalnie. Mają Marshawna Lyncha, gościa, który po prostu taranuje obronę.
Tak zwany beast mode.
Dokładnie. Wydaje się, no, logiczne, że dadzą mu piłkę, niech biegnie. Ale trener Pete Carroll robi coś innego. Decyduje się na podanie.
Intercept. Przechwyt. Koniec meczu. Seahawks przegrywają finał w najbardziej dramatyczny sposób. I co potem? Lawina krytyki na Carrolla. Wszyscy mówią, najgorsza decyzja w historii Super Bowl. No właśnie. Ale Duke mówi, chwila, moment. Statystycznie, biorąc pod uwagę różne czynniki, czas, pozycję na boisku, ryzyko straty przy biegu, ta decyzja wcale nie musiała być zła. Może nawet była uzasadniona. I tu mamy właśnie ten klasyczny przykład tego, co Duke nazywa resultowaniem. Po polsku może ocenianiem po wynikach.
Tak, coś w tym stylu.
To jest potężny błąd poznawczy. Oceniamy jakość decyzji tylko i wyłącznie na podstawie tego, co się stało na końcu.
A przecież wiesz, dobra decyzja może dać zły wynik, a zła zupełnie przypadkiem dobry, bo jest losowość, szczęście, pech.
No tak, to się łączy z tym, że po fakcie wszyscy są mądrzy, prawda? Ten hindsight bias.
Dokładnie, błąd perspektywy czasu. A nie mówiłem, wiedziałam, że tak będzie. Nasz mózg po prostu nie lubi niepewności. Chce porządku, prostych związków przyczynowo-skutkowych.
Szuka winnego albo bohatera.
Tak. Zwłaszcza pod presją włącza się ten nasz szybki, intuicyjny system 1 myślenia. On kocha proste historie, ignoruje złożoność, prawdopodobieństwo. Z tym lepiej radzi sobie ten wolniejszy, analityczny system 2, ale on wymaga wysiłku.
Czyli oceniamy decyzję Karola jako złą, bo wynik był fatalny, a niekoniecznie dlatego, że sam proces myślowy, który do niej doprowadził, był wadliwy. To brzmi, no, dosyć powszechnie.
Niestety tak. I dlatego właśnie poker jest lepszą metaforą życia niż szachy. Szachy – pełna informacja. Wszystko jasne. Determinizm.
A poker?
Poker to gra z niepewnością, niepełne dane, psychologia, no i właśnie szczęście. Co ciekawe, Duke wspomina Johna von Neumana. Geniusz, prawda? Jeden z twórców teorii gier.
Tak, kojarzę.
On swoją teorię modelował właśnie na pokerze. Uważał, że poker lepiej oddaje złożoność decyzji w prawdziwym świecie, gdzie nie wszystko wiemy, to hasło „życie to poker, nie szachy” ma naprawdę głęboki sens.
Więc co z tym zrobić? Jak żyć w takim pokerowym świecie?
No cóż, kluczem staje się chyba zaakceptowanie tej niepewności, a przynajmniej oswojenie się z nią. Zamiast udawać, że wiemy na pewno, jak będzie, może warto zacząć myśleć i mówić w kategoriach prawdopodobieństwa.
Czyli nie na pewno, tylko jest szansa, że.
Dokładnie. Używanie takich zwrotów jak jestem w 70% pewna albo myślę, że jest bardziej prawdopodobne, że, to po prostu lepiej oddaje rzeczywistość. I musimy też, wiesz, przedefiniować, co to znaczy popełnić błąd.
Aha.
Zły wynik nie znaczy automatycznie, że decyzja była błędna. Jeśli proces był solidny, oparty na najlepszych informacjach, jakie mieliśmy wtedy, to decyzja mogła być dobra, nawet jeśli skończyło się źle.
Czyli myślenie probabilistyczne. Rozumienie, że przyszłość to nie jeden pewny scenariusz, ale całe spektrum możliwości.
Tak. Niektóre bardziej, inne mniej prawdopodobne. Jak pisze Duke, każda nasza decyzja to tak naprawdę zakład, zakład o przyszłość.
No dobrze, ale czy to nie jest trudne emocjonalnie? Łatwo powiedzieć, to był pech. Ale jak sobie poradzić z tym? No, żalem, poczuciem straty, gdy mimo dobrego procesu wynik jest fatalny. Jak w Super Bowl.
To jest ogromne wyzwanie, nie ma co ukrywać. Nasze emocje są mocno przywiązane do wyników.
Ale właśnie świadome przyjęcie tej perspektywy, że wynik to nie to samo, co jakość decyzji, może paradoksalnie budować odporność.
W jaki sposób? Jeśli rozumiesz, że nawet najlepsza strategia w pokerze nie gwarantuje wygrania każdej ręki, to łatwiej akceptujesz porażki jako, no, część gry. Zamiast się zadręczać, co zrobiłem źle, pytasz, czy mój proces był dobry, biorąc pod uwagę to, co wiedziałem wtedy? Czyli to pozwala zmniejszyć ten żal związany ze złym wynikiem, który był po prostu, no, mniej prawdopodobnym, ale jednak możliwym scenariuszem.
Dokładnie tak. To trochę uwalnia.
Skoro decyzje to zakłady, to prowadzi nas do kolejnego wątku. Każdy wybór to rodzaj zakładu. Duke opowiada świetną historię o pokerzyście Johnie Henniganie.
A tak, pamiętam.
Gość z Las Vegas, dla niego synonimem nudy było miasto Des Moines w Iowie. No i założył się z kumplami o sporą kasę, 30 tysięcy dolarów, że wytrzyma tam cały miesiąc.
Miesiąc w Des Moines dla człowieka z Vegas wyzwanie.
Totalne. I co się stało? Po 2 dniach, dwóch, miał tak dość, że wolał zapłacić 15 tysięcy dolarów kary, połowę stawki, żeby tylko móc przerwać ten zakład i wracać do Vegas.
Niesamowite. Ale ta anegdota, wiesz, świetnie pokazuje, że my ciągle robimy takie zakłady, nawet jeśli ich tak nie nazywamy.
No tak, na co dzień.
Hennigan postawił pieniądze, ale też swój czas, swój komfort psychiczny i przegrał ten zakład, bo koszt alternatywny, czyli to, co tracił, będąc w Des Moines, cała ta zabawa, emocje w Vegas okazał się dla niego po prostu za wysoki.
Czyli każda decyzja to wybór jednej ścieżki kosztem innych. Ciągłe ważenie ryzyka, korzyści, tego, z czego rezygnujemy. Wszystko jest zakładem, jak mówi Duke.
Tak. A co ciekawe, ona sugeruje, że większość tych naszych zakładów nie jest tak naprawdę przeciwko innym ludziom, jak przy pokerowym stole.
Tylko przeciwko komu?
Przeciwko alternatywnym wersjom nas samych, tym, kim moglibyśmy być, gdybyśmy wybrali inaczej. To daje do myślenia, prawda?
Trochę. Bo to znaczy, że nasze decyzje, nasze zakłady są ściśle powiązane z tym, w co wierzymy. Jak widzimy świat, przyszłość, siebie.
No właśnie. I tu jest problem. Skąd my bierzemy te przekonania?
Duke jest tu bezlitosna. Mówi, że często formujemy je bardzo, bardzo powierzchownie.
Czyli jak?
Wystarczy, że coś usłyszymy, przeczytamy, zwłaszcza jeśli to pasuje do tego, co już myślimy i bach, przyjmujemy to za prawdę. Jej stwierdzenie słyszenie to wierzenie jest, no, niestety bardzo trafne. Szczególnie dzisiaj. Nie weryfikujemy.
I potem bronimy tych przekonań jak niepodległości. Angażujemy się w to rozumowanie motywowane. Nie szukamy prawdy, tylko potwierdzenia.
Dokładnie. Filtrujemy informacje. Wyłapujemy to, co pasuje, a resztę ignorujemy albo dyskredytujemy. I tu jest ten paradoks, o którym mówi Duke, że bycie inteligentnym może szkodzić. Dziwne.
Tak, bo inteligentniejsze osoby są często Lepsze w oszukiwaniu samych siebie. Potrafią budować bardziej skomplikowane, pozornie logiczne argumenty na obronę swoich przekonań, nawet jeśli są błędne. Są mistrzami racjonalizacji.
To co, jesteśmy skazani na tkwienie we własnych bańkach i uprzedzeniach? Jak z tym walczyć? Duke proponuje takie proste, ale naprawdę mocne narzędzie. Następnym razem, jak będziesz czegoś bardzo pewny, zadaj sobie pytanie. Chcesz się założyć? Chcesz się założyć. Albo jeszcze lepiej, jak rozmawiasz z kimś, kto ma inne zdanie, zapytaj, o co byś się założył, założyła. To działa jak taki zimny prysznic. Zmusza do refleksji. Jak bardzo jestem tego pewny, jakie mam dowody, jakie jest ryzyko, że się mylę.
Czyli nie chodzi o hazard, tylko o takie skalibrowanie pewności siebie.
Dokładnie. Zamiast mówić na pewno tak jest, zacznijmy myśleć. Okej, oceniłbym prawdopodobieństwo tego na powiedzmy 80%.
To od razu otwiera przestrzeń na wątpliwości, na dyskusję, na naukę.
Na zmianę zdania, gdy pojawią się nowe fakty.
Czyli myślenie w kategoriach zakładów pomaga nie tylko decydować, ale też weryfikować nasze przekonania.
Okej, ale nawet jeśli zaczniemy tak myśleć, to pozostaje kwestia uczenia się z doświadczenia. Mówiliśmy, że wynik to nie jakość decyzji. No to jak się uczyć, skoro nie można po prostu patrzeć na rezultaty? To kolejny problem, zgadza się.
Ogromny, bo samo doświadczenie, wiesz, nie czyni nas mądrzejszymi. Duke przytacza historię pokerzysty Nicka Greka.
Tego z Montany?
Tak, z Crystal Lounge. Ten człowiek miał swoją genialną strategię. Grał bardzo słabe karty startowe, typu siódemka, dwójka, bo myślał, że nikt się tego nie spodziewa, a jednocześnie potrafił spasować najlepszą rękę startową dwa asy.
Nie wierzę.
No cóż, oczywiście przegrywał regularnie, ale czy wyciągał wnioski? Gdzie tam? Trzymał się tej swojej absurdalnej strategii, a wszystkie przegrane tłumaczył, no czym? Permanentnym pechem.
Klasyka. Każdy zna kogoś, kto powtarza te same błędy i zawsze wini innych albo los.
I to właśnie pokazuje, jak bardzo potrafimy być odporni na feedback, który nie pasuje do naszej opowieści o sobie. Działa tu ten potężny mechanizm psychologiczny. Błąd atrybucji służący ego. Self-serving bias.
Czyli sukcesy to ja, porażki to oni. Albo pech.
Dokładnie. Sukcesy, moje umiejętności, ciężka praca, geniusz. Porażki, cóż, pech, złe okoliczności, zły szef, pogoda, cokolwiek, byle nie ja. I to kompletnie blokuje prawdziwą naukę, bo nie potrafimy dobrze zdiagnozować przyczyn. Jak fajnie ujął to Aldous Huxley, a Duke go cytuje, doświadczenie to nie to, co się człowiekowi przydarza, to, co człowiek robi z tym, co mu się przydarza. No dobrze, skoro sami siebie tak łatwo oszukujemy, to co robić? Jak przebić ten pancerz wymówek?
Potrzebujemy lustra.
Potrzebujemy innych ludzi. Duke przywołuje taką trochę zabawną, trochę brutalną wymianę zdań z talk show Lettermana. Gościem była celebrytka Lauren Conrad, narzekała na swoje problemy. I co Letterman w pewnym momencie wypalił? Może to ty jesteś problemem. Myślałaś o tym? Oczywiście to było pół żartem, pół serio, ale trafia w sedno. Sami rzadko mamy odwagę zadać sobie takie pytanie. Trochę jak w Matrixie. Czerwona czy niebieska pigułka.
Dokładnie tę metaforę przywołuje Duke. Niebieska, trwamy w błogiej nieświadomości. Czerwona, wybieramy prawdę, nawet jeśli jest niewygodna. Ale żeby wybrać czerwoną, często potrzebujemy kogoś, kto nam ją poda. Ktoś z zewnątrz.
Czyli kluczem jest otoczenie. Taki system koleżeński, jak pisze Duke. Grupy, które pomagają nam podejmować lepsze decyzje.
Tak, ale uwaga. To nie może być byle jaka grupa. Nie chodzi o kółko wzajemnej adoracji, gdzie wszyscy się ze sobą zgadzają. To prosta droga do myślenia grupowego, do katastrofy.
Aha.
Chodzi o stworzenie czegoś, co Duke nazywa decision pods, takie małe grupy decyzyjne. Ludzie w nich są zobowiązani do wspólnego szukania prawdy, a nie tylko do bycia miłym dla siebie. I takie grupy muszą opierać się na trzech filarach.
Jakich?
Skupienie na trafności, accuracy. Celem jest jak najlepsze odzwierciedlenie rzeczywistości, a nie wygranie dyskusji. Po drugie, wzajemna odpowiedzialność, accountability. Rozliczamy się za jakość myślenia, nie tylko za wyniki. I po trzecie, superważne, różnorodność.
Różnorodność, czyli potrzebujemy ludzi, którzy myślą inaczej, nawet jeśli nas denerwują.
Właśnie. Badania, na które powołuje się Duke, na przykład te Cassa Sunsteina o sędziach federalnych, pokazują, że grupy jednorodne ideologicznie wpadają w skrajności, wzmacniają swoje uprzedzenia. Dopiero jak pojawi się ktoś o innym punkcie widzenia, to zmusza grupę do bardziej obiektywnej analizy.
To ma sens. Ale jak w praktyce stworzyć taką grupę? Duke wspomina o zasadach CUDOS Roberta Mertona. Brzmi trochę jak zaklęcie.
CUDOS to akronim, cztery normy, które socjolog Robert Merton zidentyfikował jako kluczowe dla nauki, ale świetnie sprawdzają się w każdej grupie szukającej prawdy. Może skupmy się na dwóch najważniejszych w kontekście walki z uprzedzeniami.
Jasne.
Pierwsza to uniwersalizm. Oceniajmy argumenty i dowody niezależnie od tego, kto je przedstawia. Nie odrzucajmy dobrego pomysłu tylko dlatego, że pochodzi od kogoś, kogo nie lubimy albo kto jest inny.
Czyli nie strzelaj do posłańca.
Dokładnie. Druga norma to zorganizowany sceptycyzm. Grupa powinna aktywnie zachęcać do zadawania trudnych pytań, kwestionowania założeń, wyrażania wątpliwości.
Czyli bycie takim adwokatem diabła jest w cenie.
Tak, ale to nie ma być złośliwość. Chodzi o stworzenie kultury, w której pytanie, a co jeśli się mylimy, jest nagradzane, a nie karane.
To wymaga dojrzałości, świadomej pracy nad komunikacją w grupie.
No właśnie. Umiejętności wyrażania niepewności, zaczynania od zgody, skupiania się na przyszłości, a nie obwinianiu.
Tak. To wszystko buduje zaufanie i pozwala na konstruktywną krytykę, która naprawdę pomaga.
Okej, czyli mamy błędy indywidualne, mamy grupę jako potencjalne lekarstwo, ale jest jeszcze jeden wymiar, o którym pisze Duke: czas. Nasze decyzje dzieją się teraz, ale skutki odczuwamy później. I tu dochodzimy do ostatniej, ale bardzo ważnej idei. Mentalna podróż w czasie. Wiesz, w filmach science fiction zawsze mówią: nie spotykaj siebie z przeszłości, a Duke mówi wręcz przeciwnie, naprawdę.
W podejmowaniu decyzji kontakt z naszym przeszłym ja i, co ważniejsze, z naszym przyszłym ja jest super cenny. Problem w tym, że często działamy impulsywnie, tu i teraz. Ignorujemy lekcje z przeszłości i długoterminowe skutki dla tego przyszłego ja.
Jak w tej anegdocie o Seinfeldzie.
Dokładnie. O walce między jego nocnym ja a porannym ja. Nocne ja chce imprezować do późna, a poranne ja następnego dnia cierpi. To jest ilustracja tego zjawiska, które nazywamy dyskontowaniem czasowym.
Czyli wolimy małą przyjemność teraz niż dużą korzyść w przyszłości. Ciastko teraz zamiast zdrowia za rok.
Tak. Jak więc lepiej połączyć się z tym przyszłym ja? Jak podejmować decyzje bardziej, perspektywiczne?
No właśnie, jak?
Chodzi o to, żeby świadomie włączyć ten nasz refleksyjny system 2. Zastanowić się. Jednym ze sposobów jest przeniesienie potencjalnego żalu przed decyzję, a nie odczuwanie go po fakcie.
Przenieść żal. Jak? Duke proponuje kilka technik. Jedna, bardzo prosta i mocna, to strategia 10-10-10 Suzy Welch. Zanim podejmiesz ważną decyzję, zapytaj siebie, jakie będą jej konsekwencje za 10 minut, za 10 miesięcy i za 10 lat. 10 minut, 10 miesięcy, 10 lat.
Faktycznie to od razu poszerza horyzont.
Prawda. Inna świetna technika to premortem, premortem. Przedśmiertna. Brzmi groźnie.
Trochę, ale chodzi o coś innego. Zamiast czekać na porażkę i robić analizę postmortem, zbieramy zespół przed startem projektu i zadajemy pytanie. Wyobraźmy sobie, że minął rok i nasz projekt to totalna klapa. Co poszło nie tak? Co mogło do tego doprowadzić?
Czyli symulujemy porażkę, żeby jej uniknąć?
Dokładnie. To pozwala zidentyfikować ryzyka, słabe punkty planu, kiedy jeszcze jest czas, żeby coś zmienić.
Chodzi o antycypowanie przyszłych problemów i żalów.
I działanie już teraz. To też jest uczenie się z wyobrażonej przyszłości, a nie tylko z przeszłości, która często jest zniekształcona przez naszą pamięć. Kluczowe jest, jak mówi Duke, przenieść żal przed nasze decyzje.
Fascynujące. Dobra, to spróbujmy podsumować tę naszą dzisiejszą rozmowę o Thinking in Bets.
Wygląda na to, że klucz do lepszych decyzji to nie jakaś magiczna sztuczka, tylko, no, fundamentalna zmiana sposobu myślenia.
Tak, to całościowe podejście.
Po pierwsze, akceptacja, że życie jest niepewne jak poker, nie jak szachy. Po drugie, świadomość naszych błędów poznawczych, rezultowania, myślenia motywowanego i aktywne ich zwalczanie, często z pomocą innych.
W tych dobrze skonstruowanych grupach.
Po trzecie, nauka odczytywania feedbacku. Oddzielanie umiejętności od szczęścia, prawda?
Tak, to kluczowe dla nauki.
I wreszcie ta umiejętność mentalnego podróżowania w czasie, żeby myśleć o długoterminowych konsekwencjach.
Dokładnie. To nie jest zestaw trików, tylko pewna filozofia, myślenie w kategoriach zakładów, prawdopodobieństw i ciągłego, ciągłego uczenia się. I może na koniec taka myśl do zastanowienia dla tych, którzy nas słuchają.
Słuchamy?
Skoro nasze przekonania są fundamentem naszych zakładów o przyszłość, to co by się stało, gdybyśmy w nadchodzącym tygodniu spróbowali świadomie zakwestionować choćby jedno swoje mocno trzymane przekonanie?
Ciekawe wyzwanie.
Może używając tego testu chcesz się założyć, a może aktywnie szukając naprawdę dobrych kontrargumentów, próbując zrozumieć kogoś, kto myśli zupełnie inaczej, jak to mogłoby wpłynąć na jakość nawet jakiejś drobnej decyzji, która nas czeka.
To takie zaproszenie do osobistego eksperymentu.
Tak, dokładnie. Małe zaproszenie do poeksperymentowania z ideami Annie Duke we własnym życiu.